Czas na kolejny filmik, ale najpierw muszę Wam powiedzieć, że bardzo, ale to bardzo się cieszę, że nikt z Was nie napisał do mnie, proszę Pani, jaki ten Excel trudny. To znaczy, że jesteście bardzo mądre dzieciaki, dla których to nie jest trudne. Dlatego dzisiaj będzie kolejna lekcja dotycząca Excela. Zrobimy sobie taką tabelkę, ale najpierw zacznę od historii. Była sobie pewna Kasia. Kasia bardzo lubiła kwiatki, a kwiatki trzeba podlewać. Ale dowiedziała się, że wodę trzeba szanować. W związku z czym poprosiła mamusię o słoik, bo Kasia miała dobry pomysł, jak tę wodę szanować. Słoik postawiła na balkonie i zbierała w słoiku deszczówkę. Traf chciał, że padało każdej nocy. Jak już miała w słoiku dużo deszczówki, była ciekawa, ile każdej nocy zebrała i mierzyła. Wlewała wodę do miarki i mierzyła i wiedziała, ile każdej nocy wody zebrała. A następnie oszczędna i mądra Kasia podlewała tą wodą kwiatki. I od historii o wodzie i oszczędności zaczniemy. Ja tradycyjnie będę pokazywała w dwóch programach. Najpierw to będzie Open Office, a potem przejdziemy do takiego arkusza kalkulacyjnego online, który jest z pakietu Microsoft, czyli z tego, co prawdopodobnie Wy macie w komputerach. <clears throat> Klikam sobie na dowolną kratkę i pierwsze, co robię, to sobie piszę dni tygodnia. Robię przerwę, żeby to ładnie wyglądało i piszę poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela. Ile wody? I znak zapytania. Powiedzmy, że w poniedziałek Kasia zebrała dwieście mililitrów, M L. I od razu tu Wam tłumaczę, dlaczego ja tak zapisuję. Gdybym zapisała w jednej kratce na przykład dwieście mililitrów, trzydzieści mililitrów, nie wiem, dwanaście mililitrów, i później próbowała coś z tym zrobić, patrzcie, zaznaczam sobie kratki i wrzucam moją sumę. Nie ma sumy. Wiecie dlaczego? Dlatego, że kratka mówi do nas, człowieku, albo cyfry, albo literki. Wrzucasz jedno i drugie, wybacz. Nie. No to ja teraz wyrzucam tę sumę stąd i likwiduję te M L. Zaznaczam, wrzucam moją sumę. Działa. Widzicie? Dlatego tu piszę dwieście mililitrów. Wtorek, no mniej padało, zebrała tylko dwadzieścia pięć mililitrów, mililitrów. W środę zebrała czterdzieści pięć, w czwartek zebrała całe sto pięćdziesiąt mililitrów. W piątek zebrała sześćdziesiąt mililitrów. W sobotę zebrała znów sto pięćdziesiąt mililitrów i w niedzielę zebrała pięćdziesiąt mililitrów. Kasia była ciekawa, ile zebrała w skali tygodnia. W związku z czym nasza mądra dziewczynka wzięła, zaznaczyła sobie tylko tę rubrykę i wrzuciła sumę. Ho, ho, sześćset osiemdziesiąt mililitrów dziewczynka zebrała. Była z siebie bardzo dumna, pochwaliła się mamie, a my się również będziemy chcieli pochwalić, że bardzo ładnie potrafimy zapanować nad wyglądem naszego zapisu. Patrzcie, co ja robię. Zaznaczam sobie całość tej mojej wyliczanki, czyli aż trzy kratki biorę, aż do tego momentu. I tutaj z prawej strony, patrzcie, w tym programie to jest z prawej strony, będę chciała, żeby moje komórki wyglądały ładnie, żeby miały krawędzie. Chcę mieć takie krawędzie. Coś się zaczyna dziać. Chcę, żeby były czerwone. Chcę, żeby były o takie. Nie za grube. To może takie. Już lepiej. Mogą być takie. Mogą być takie. Ode mnie zależy, jak to będzie wyglądało, prawda? Tu jest Arial dziesięć. Mogę zmniejszyć trochę czcionkę na dziewięć. Mogę. Mogę chcieć, żeby w mojej tabeli wszystko było na środku. Mogę. Mogę chcieć, żeby tło komórek było inne. Blado-żółte? Mogę. Patrzcie, w ten sposób jesteśmy w stanie sobie sformatować nasze krateczki. Teraz Wam pokażę, jak to zrobić jeszcze w innym programie. Przypominam, gdzie co jest. Krawędzie komórki, tło komórki. Czyli zaznaczam kilka komórek, ustalam sobie krawędzie. Mogą być inne, może być to na przykład coś takiego. Zielone, tło ciemnopomarańczowe. Grubość, czyli styl naszych linii, o takie. Panujemy nad tym, co chcemy przedstawić. Gdybym chciała w mojej tabeli, którą sobie zaznaczę, więcej pozmieniać, też mogę. Mogę tutaj zmienić wielkość liter, mogę zmienić czcionkę. Nie wiem, pewnie nie będzie polskich liter. Wielkość czcionki. Większość rzeczy jest do zmiany. Przechodzimy do innego programu, czyli do programu zbliżonego do Excela. Krateczka. Co w niej wpisuję najpierw? Dni tygodnia. Patrzcie, tu mi trochę przeszło. Najprościej jest, widzicie, jak to wygląda, nie będzie mi się mieściło. Najeżdżam na ten brzeżek, widzicie, jak to wygląda. Takie są dwie strzałeczki i gruba kreseczka i sobie trochę to rozszerzam. Niedługo się będziemy uczyli, co zrobić, żeby się tekst zawinął, żeby było jedno pod drugim. Tu wpisujemy ile, przepraszam, ile wody. To zaczynamy. Dni tygodnia. Poniedziałek, wtorek, środa. Ja szybciej piszę.
Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Poniedziałek sto pięćdziesiąt mililitrów, wtorek dwieście, środa trzydzieści, czwartek czterdzieści pięć, piątek pięćdziesiąt, sobota dwadzieścia pięć, niedziela osiemdziesiąt. M L. Wszędzie sobie wpisuję to M L i podliczamy, ile nasza Kasia uzbierała wody w innym formacie. I teraz tak, czy dzieci pamiętają, jak tu wygląda autosumowanie? Pamiętają. Tutaj jest, patrzcie. pięćset osiemdziesiąt mililitrów. Zaznaczam sobie to wszystko i będę chciała wpłynąć na wygląd. W tym programie to jest tutaj taki kwadracik. Ustalam sobie jakieś obramowanie. Nie wiem, może być takie? Może być. Ustalam sobie kolor obramowania. Ustalam sobie styl obramowania. Nie wiem, może gruby bardzo. Ustalam sobie jakieś wypełnienie. W tej chwili to wygląda tak. Mogę to oczywiście zmienić, bo na przykład chcę, żeby to wyglądało tak. Mogę? Mogę. Mogę zaznaczyć całość i patrzcie. Ułożyć to na środku? Mogę. Mogę zmienić czcionkę na Arial Black? Mogę. Wielkość? Mogę. Wszystkie te rzeczy, które ja chcę, są do zmiany. Patrzcie. Tak samo tutaj działa ta formuła, w związku z czym wpisujemy w jedną krateczkę, jak tu, tak samo jak tutaj, sto pięćdziesiąt, czyli cyferki, wartość liczbową, w drugą krateczkę, <clears throat> przepraszam, wpisujemy literki, tak żeby nasz komputerek się nie pomylił. Jeżeli chcę rozciągnąć kratki, rozciągam. Widzicie? O.
Gdybym chciała zwęzić, to też mogę. Jestem w stanie zapanować nad tym, co napisałam i jak to ma wyglądać. I wiecie, dzieciaki, jak to zrobicie, to już mi wyślijcie. Bo tak jak tamta lekcja była ćwiczeniem, to za to już się posypią piątki. Ale od razu duża prośba. Jeżeli ktoś z Was nie dałby rady tego zrobić, bardzo proszę, żeby dał mi znać. Ja będę przeglądała Librusa w poniedziałek, wtorek. Jeżeli chcecie, piszcie na maila. Proszę Pani, nie dałam rady, nie dałem rady, pomogę. Dobrze? Postaramy się to zrobić jeszcze raz, coś wymyślę. Ale wiecie co, ja myślę, że to jest takie proste, że dacie radę. Pamiętajcie, Kasia, oszczędna dziewczyna, z, z tej wody, którą zebrała, podlewa kwiatki i zawsze sobie oblicza, ile zaoszczędziła. Do widzenia. Czekam na Wasze maile z zadaniami. Bardzo chętnie postawię Wam piątki.